O, ale się spierdziałem.
Dobrze, więc zaczynamy od Trapera. Czekajcie, czekaj, ale czekaj, czekaj.
Trapper.
Jest y, s- smash mocno. Y, tro,
Aha, bo my robimy smash trier.
tak.
No.
Ba- Bardzo smash.
Myślałem, że po tym jaki kto jest bardziej zjebany.
No, ty byś wygrał. Smash.
Dzięki.
Troszkę smash i je, jeszcze nie.
Dawid.
<laughs> Dobra. Y, Kurwa. No. Dobrze, mamy mamy tier list. Y, Trapper.
Dobra. Trapper.
Smash.
Ej, o, on, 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 on ma
Umięśniony jest.
Smash.
zabawki. On, on ma zabawki. Ja też się zgadzam, smash.
No.
O, dzwonnik. Hmm.
Dzwonnik nie, da, dzwonnik Dawid.
Dawid?
Ja myślę, że troszkę. Tak troszkę smash.
Tro, ja też troszkę. On, on by mi klepał tymi, on, on by klepał mi tymi dzwonami.
No to niech będzie troszkę.
Hillbilly.
No nie, to taki trochę Daniel, to nie wiem.
Te, troszkę, troszkę, e, e, chyba Dawid.
Mhm.
Drzwi, drzwi masz jakieś, no dobra.
No, Dawid.
Dawid.
Nurska. Mm,
Wiesz co, podczas klepania ją by się po prostu tepła i wiesz, dupa z zabawy, więc... Da, dałbym troszkę smash.
nie no, troszkę. Drzwi, co uważasz?
Bo też, bo też jednak twarzy, twarzy nie było widać.
No.
Nigdy.
No, kurczę. Myers.
Najwyżej.
<laughs> Tak, kurwa, Dawid.
Tak.
Dawid.
Z, zmieńcie kurwa moje zdanie. Jak jest pas?
Nie, nie zmienię.
Ja też nie.
U doktorek, doktorek Sigma, ja bym dał na smash.
Ja też.
Smash?
Mhm.
Ja jeszcze nie grałem z doktorem, więc nie wiem. Dobra, o.
No, ale mi smash normalne, nie? Nie to czerwone.
A. Men.
Nie smash mocno, tylko smash.
Marcel?
U, smash mocne, smash mocne.
Mocno, no.
<laughs> Ten jeden skin. Do dzisiaj pamiętam, jak powiedziałeś, że wygląda jak moja babcia. O, ta pizza.
Nie, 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 Dawid, Dawid.
On, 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 by,
I za Franklina, i za... Nie, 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 nie,
Tak.
on, on by, je, on by jęczał mocno.
to tutaj Dawid, tutaj Dawid. Kruger.
Bardzo
On trochę taki, on trochę taki przypalony, to ja bym dał... Ja bym dał go na ten przedostatni, na ten pomarańczowy.
Troszkę. Dobrze. O, świnia.
Nie,
Smash, smash mocno, smash mocno, smash mocno. Albo bardzo smash.
Marcel się nie zgadza, to dajmy na bardzo smash. Kurwa, clown.
Nie.
nie.
<laughs> Nie, z- nie zmieniam tego.
<laughs> Jeszcze nie.
O, spir ej, spirytka, hear me out.
Spirytka. O, ona, ona ma dupę, no. To się zgadza, co możemy dać na najwyższy.
No. Drzwi, zgadzasz się?
Tak, zgadzam się.
Dobrze. O kurwa, Legion. Cwaniaczek.
Bardzo smash.
No ale Laura, tak szczerze. Ej, Laura, nie nożycowałabyś się z tą spirytką?
Ojejku, nie zadawaj mi takich pytań.
Man.
Smash mocno, smash mocno, smash mocno.
Legion, no ja by, ja bym go nie dał na smash, ja bym dał go tam, gdzie jest świnia.
Dobrze, dajmy go. O kur... Zbysiu.
Ok.
Nie, Dawid.
<laughs> Go. Marcel, dajmy, da, dajmy tą, dajmy to jedno Laurze. Dajmy to jej. Dobra.
Ale ja też chciałem da... Demo, smash, smash, na- czerwone, czerwone.
A. Zobacz na jego buzię po prostu, chłopie.
Ale czaisz blue od niego?
No właśnie. Oni.
Mm.
Mm, smash zwykłe.
No tak pół na pół właśnie jest taki.
Nie, ej, ale posłucha- posłuchajcie mnie. Jakby się mocno wbił, to leciał, leciałby z tobą jak bestia. Jakby
<chuckles> W sumie,
Nie, da, normalne smash.
włączył swojego rage'a.
w sumie. No niech będzie.
A, Marcel, nie znasz się. O kurwa, dziadek.
Nie.
Słuchaj, on, on ma cela.
Dawid.
On ma cela.
Dawid, Dawid. No właśnie, to źle. Dawid.
O, ej, jakby wsadził tą kurwa swoją piramidę w ciebie, Laura.
Smash mocno, smash mocno, smash mocno.
Tutaj, tu, no, smash, no.
O, Blight. <laughs> Mój main. Yy, on, zobacz, zobacz, on ma ten śluz, chłopie.
Dałbym go na...
Takiego by ci blue chyba zrobił.
No, kurwa, by ci spalił chuja.
Z tym śluzem. Nie spaliłby. A poza tym on, on ma fentanyl jeszcze, on, on by strzyknął w ciebie, to byś się kurwa czuł jak w niebie, chłopie.
Na czerwony.
Dobra. O, ej, there's two of them.
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie.
Nie, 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 Dawid, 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 Dawid. To, to na Dawida.
Yy, kur-
Trickster, no to Laura decyduje.
Troszkę smash, myślę.
No,
Mm.
Troszkę czy Dawid?
bo on taki trochę K-pop.
Może być troszkę. Nie
Dobra.
No.
najgorszy jest. Rel.
Tak.
Ojejku.
<laughs> Duży tatuś.
Czerwony.
Dobra, Pin, Pinhead też?
Pinhead, tak. Artystka.
Dobrze.
Ona jest wysoka bardzo. Ja bym dał ją na...
Ma długą szyję.
Ja bym... No, głębokie gardło. To, to, to ja bym ją dał.
Dobra.
Proponuję wam tam, gdzie jest Legion. Tylko nie potrafię się rozczytać. Bardzo smaczne.
Dobrze, bardzo smash. U.
Mm. No, ja się tak pedofilią nie jaram za bardzo.
Ona jest underage.
Ej, ja kiedyś...
Nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze
<laughs>
Nie, nie.
nie.
Da, na Dawida.
No Dawid.
Ej, do, chociaż tu ją zostawmy, okej?
Nie, demokra...
Nie, nie.
Tutaj została sprawiedliwa, demokratyczna... Nie wiem.
Dobra, może być. Um,
Kto to?
Kurczaki.
Dredge.
Kto to? A.
On jest kurwa paskudny.
Dracz. Dracz, ale on cię może wciągnąć tam do swojego świata tam.
Ale on, on chłopie, on ma, on ma, on ma garba, kurde, jakby się...
No.
On ma garba, jakby górę hodował.
No i co?
No i on krzy, krzywo będzie, krzy, krzywo, krzywo będzie, nie będzie wygodnie.
<unintelligible> Zawsze swoją księżniczkę znajdzie.
Może będzie, zależy pod jakim kątem.
No dobrze, dam go na troszkę. Następny tatuś. O nie, ej, ej.
Chyba nie.
Jest ich czterech.
Ja myślę, że smash.
Czekaj, Bartosz, Barto, nie, chwila, po, proszę posłuchać mojej opinii. To jest Krzyżak, a oni mordowali nam rodaków.
O,
Dlatego, dokładnie.
mamusia. O, y, Singularity, um, ej, on, jakby go, dobrze go zaprogramować, on, on by mógł robić,
Szczerze, ja myślałem, że on jest z tego samego chaptera, co właśnie ta typiara.
ej, ale jakby dobrze go zaprogramować, on by mógł robić niegrzeczne rzeczy. Co myślimy?
Nie głupia.
Myślę, że no.
Smash.
No.
Dobra, ko ko Kosmit.
Ja myślę, że o, oj, oj.
Kosmit? No ale jak on ma ten ogon i on by cię tak, wiesz, chętnie ci robił.
No właśnie tak.
Mhm. Ale troszkę paskudne, ja bym go dał na bardzo smash.
Laura, nie okłamujmy się, ty miałaś fantazję o hentaju, to był to dla ciebie smash.
Dobrze. E, lalka. Em,
Nie, za małe.
za małe. E, Anon.
Bardzo smash.
La Laura ma chyba <laughs> fantazję z Anonem.
On, no.
Ej, ej, w sumie, ale kurwa, on ma te macki swoje, nie?
Jak on ma te tentakle, no.
<laughs> Chyba. Y, co? O nie, ta pizda usta jeszcze. Dobrze.
Wekno. Uuu. Dawid.
Marcel?
Ale Vecna może rzucić jakieś zaklęcie, że wystrzelisz normalnie litrami, litrami spermy.
No ale mm, mm. Bartoszu, ty zadecyduj.
Troszkę. Dobra.
Ok. Ja myślę, że smash.
On,
Hotel Transylwania.
on, on, on mógłby się zamienić w wilka i na pieska.
E,
<laughs> Dobra. O, teraz same psy. <laughs> Nie.
Nie, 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 to jest może to da.
Good point. Ale ma psy.
Ale murzynka.
Ale ma psy.
ładne pieski ma, fajne ogary.
Dobra, teraz ten
Nie.
Kaneki?
cwaniak.
Kan ja bym dał na smash.
Ja bym dała troszkę, co najwyżej.
Smash. A to jest mamacki.
Ale on ma te tentakle z tyłu.
Dobra, i następny tatuś.
Czerwone. Czerwone.
Pie- Piękna playlista. E, Kurwa.
<laughs>
Smash. Sma, smash. Dobra, zamknij się. E, Piękna s- smashability tier list. Um, Y,
Weź to pobierz, bo możesz.
nie. Screena zrobię, będzie na miniaturkę. Czekaj!